Cześć kochani, z tej strony Klaudia Klatex, witam Was dzisiaj w odcinku o moich włosach. O moje włosy jest naprawdę wiele pytań, często pytacie o kolor, o to, że niedawno je przedłużyłam, jak, czy rozjaśniam włosy, czy farbuję włosy, co się z nimi dzieje, co z nimi robię. No i w dzisiejszym odcinku dowiecie się wszystkiego, tego jak wygląda moja wizyta u fryzjera, co dokładnie tam robię. Pokażę Wam również moje kosmetyki pielęgnacyjne, których używam, żeby dbać o blond, także zapraszam do oglądania.
Nothing out there could ever stop me.
Zacznijmy od tego, że mamy dzisiaj dwunastego maja i na mojej głowie jest już potężny odrost. Kolor moich włosów nie do końca jest taki, jakbym chciała, trochę wpadają już w żółte tony, a tego bardzo nie lubię. Ale słuchajcie, to dlatego, że ostatnią wizytę miałam dziewiątego marca. Minęły ponad dwa miesiące i to jest bardzo długo. Jak sam odrost bym jeszcze przeżyła, tak odkąd przedłużam włosy, zagęszczam włosy, no to wiadomo, na głowie mam przyczepione kanapki, taśmy, bo przedłużam włosy metodą kanapkową. No i te taśmy powinno się zmieniać co około półtorej miesiąca, w zależności od wzrostu włosa, ale u mnie co półtorej miesiąca jest idealnie. W tym momencie to przyciągnęłam, był lockdown, no i te taśmy już są trochę problematyczne po dwóch miesiącach, przekręcają się, ciężko jest ułożyć włosy tak, żeby one nie odstawały gdzieś po bokach, także już marzę o wizycie u fryzjera. No i dzisiaj zabieram Was ze sobą, zapytamy mojej fryzjerki Natalii, co dokładnie dzieje się z moimi włosami, jakim zabiegom są poddawane.
You la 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 love me, keeping me up two cups of coffee.
Jestem już na miejscu i zaczynamy od ściągnięcia włosów doczepionych.
Baby, you make me feel so la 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 lovely. I keep on running, no, I shouldn't want it. Ah, ah, ah. I keep on falling right into you, darling. Can't get you off my mind. So
Doczepy kanapki mam już ściągnięte i na moje włosy teraz nałożymy rozjaśniacz na odrost, tylko tu, gdzie są moje naturalne.
sweet, yeah, I need it from you. Got my hands all on you, sweet. Everything I wanted. Sugar like yes, please. Love is like candy.
Siedzę już jakieś dwadzieścia trzydzieści minut z rozjaśniaczem, także zaraz zmywamy. Jestem w takiej śmiesznej pozycji, ale robimy teraz zabieg z Fiberplexa po dekoloryzacji. Pięknie pachnie i będziemy trzymać pewnie, tak? Przez kilka minut.
Tak, dokładnie, dziesięć minut.
Need it from you. Got my hands all on you, sweet. Everything I wanted. Sugar like yes, please. Love is like candy.
Włosy mam już podsuszone, teraz czekam i będziemy nakładać farbę koloryzującą.
Catch me chasing after the way you la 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 love me.
I po upływie około trzydziestu minut zmywamy farbę.
Like confetti.
Baby, you make me feel so la la.
I teraz po kolorze nakładamy sobie zabieg z Davinessa, nawilżający, regenerujący i pewnie będę znowu tutaj musiała z nim poczekać, tak? Kilka minut.
Tak, dokładnie dziesięć minut z maską, a potem jeszcze pięć z, ze specjalną odżywką.
Okej.
I keep on running, no, I shouldn't want it. Ah, ah, ah. I keep on falling right into you, darling, can't get you off my mind. So.
Wysuszyłyśmy teraz włosy, e, założyłyśmy już kanapki, mam już na głowie długie. E, przejęła mnie teraz Natalia i e, przybiła mi właśnie włosy. E, podcięłyśmy je trochę i będziemy teraz kręcić, tak? Tak, kręcić i obcinać. Pokręciłyśmy włosy e, i tak jak Wam zapowiedziałam, prosiłam Natalię, żeby powiedziała Wam kilka słów na temat moich włosów, jak o nie dbamy podczas wszystkich wizyt, także oddaję słowo teraz już Natalii głos.
To ja może zacznę w ogóle od początku. Już Klaudia do mnie chodzi tak naprawdę półtora roku. E, cały czas włosy dekoloryzujemy, w sumie tak naprawdę od pierwszej wizyty, nie? Bo w sumie już za pierwszej wizycie żeśmy dekoloryzowały i chyba na pierwszej też y, zagęszczałyśmy włosy, mi się wydaje.
Tak. Tak, tylko krótsze, tak.
Tak, troszeczkę krótsze, więc już tak naprawdę od pierwszej wizyty cały czas dekoloryzujemy włosy, natomiast y, za pierwszym razem dekoloryzowałyśmy całą długość włosów, potem już kolejne razy tylko i wyłącznie jakby odrost. No i potem włosy oczywiście tonujemy przy pomocy produktu właśnie marki Schwarzkopf Professional i też Fiberplexu. To jest taki zabieg, który po prostu ma na celu chronić Klaudii włosy, żeby się nie łamały, nie kruszyły i żeby były przede wszystkim elastyczne. No bo to o to tutaj chodzi, żeby był ładny i zdrowy blond. No i potem jak założyłyśmy te nowe włosy, właśnie teraz te, te długie, to znowu byłyśmy zmuszone jakby rozjaśnić całe włosy, bo chciałyśmy zmienić kolor na jaśniejszy, taki właśnie bardziej coś jak ja mam, właśnie tak jak Klaudia ma, więc znowu zdekoloryzowałyśmy całe, no ale teraz jakby znowu ponawiamy tylko odrost.
Długie.
No i przede wszystkim, co jest ważne i yy, to, że Klaudii włosy są w świetnej kondycji, te naturalne, yy, one cały czas rosną, nie łamią się, nie kruszą, są mocno nawilżone, a to tak naprawdę za sprawą odpowiedniej pielęgnacji. Klaudia oczywiście u nas w salonie wykonuje sobie regularne zabiegi, albo zabiegi z marki Schwarzkopf Professional, albo z Davinessa, no jakby zmieniamy to cały czas, dopasowujemy do potrzeb włosów, no bo wiadomo, że w, lacie, w lecie potrzebne są inne zabiegi, w zimę inne, także to wszystko tutaj zależy.
Mhm.
No i dodatkowo Klaudia oczywiście w domu używa pielęgnację od nas, co bym poprosiła, możesz opowiedzieć w domu, jakich produktów używasz, co dokładnie używasz, bo myślę, że Ty tak naprawdę najlepiej będziesz mogła to powiedzieć, będziesz wiedziała też, jak często używasz dany szampon, czy jaka maska dla Ciebie jest najlepsza.
Tak.
Ja wiadomo, mogę coś polecić, ale to już potem klient weryfikuje, co jest dla niego fajne.
Tak, i dokładnie tak jak powiedziała Natalia, ja po prostu wrócę do domu po e, wizycie i pokażę Wam dokładnie za momencik, e, jaki dokładnie produktów używam.
Aha, ja jeszcze chcę tylko coś dopowiedzieć, się tutaj wetnę.
Mhm.
Jeszcze chciałam powiedzieć, że no tak naprawdę od pierwszej wizyty właśnie e, zagęszczamy, potem przedłużamy włosy i zobaczcie, że to jest w ogóle metoda nieinwazyjna. Przede wszystkim Klaudia śpi spokojnie, bo ją nic nie boli na głowie, tak jak w przypadku innych metod zazwyczaj jest to mocniej odczuwalne i jej włosy nie uległy zniszczeniu. Jej włosy są coraz to dłuższe, coraz to lepsze, jest ich coraz więcej, nie ma jakichś ubytków we włosach, także Dobra, jakby dobry, dobra metoda przedłużania właśnie taką, jaka jest kanapkowa i odpowiednia aplikacja tych włosów pozwala nam zachować zdrowe włosy i pozwala nam te włosy zapuścić.
From you, got my hands all on you, sweet everything.
Wróciłam do domu, jest już niestety ciemno, więc pokazuję Wam się przy świetle sztucznym w mieszkaniu. E, pewnie ładniej by było przy dziennym, kolor byłby lepiej widoczny, ale mam nadzieję, że na poprzedniej przebitce, którą widzieliście z salonu, było widać ten kolor, jaki jest faktycznie w trochę e, lepszym oświetleniu, troszkę mocniejszym. No i dobra, przechodzimy do pielęgnacji, bo tak jak powiedziała Natalia, pielęgnacja jest bardzo ważna, to jest już jakby druga część sukcesu. Dobrze zrobić włosy u fryzjera, no a potem dbać o to w domu, żeby te włosy były porządnie nawilżone, żeby kolor był odpowiednimi produktami utrzymany, ochłodzony. Ehm, także dobra, zaczniemy sobie może od szamponów. Ja używam dwóch szamponów zamiennie. Ehm, jedno mycie mm, myję szamponem Schwarzkopf, tym B C niebieskim. Wszystkie te produkty, które dzisiaj Wam pokażę, dostaniecie na stronie studio vivian kropka p l, na sklepie salonu, do którego chodzę. E, także to jest niebieski szampon i właśnie on pozwala ochłodzić Wam blond, pozwala schłodzić kolor. Tutaj widać, że to jest w środku niebieskie. Także myję tym szamponem, a kolejne mycie e, myję szamponem z Davinessa, e, Wellbeing Shampoo, nawilżającym, też bardzo fajny, pięknie pachnie i właśnie odpowiednio nawilża włosy, a pamiętajcie, że rozjaśnione włosy bardzo potrzebują tego nawilżenia. I jeśli chodzi o szampony, to zwykle to są moje takie stałe produkty, których używałam praktycznie ciągle. Podczas dzisiejszej wizyty dostałam od Natalii nowy szampon z Authentic Beauty Concept i to są, słuchajcie, szampony, e, które mm, mają dość naturalne składy i oprócz tego teraz wymyślili taką akcję, że mają takie ekologiczne opakowania. O co chodzi? Chodzi o to, że ta buteleczka jest buteleczką wielorazowego, wielorazowego użytku. W salonie, do którego ja chodzę, czyli Studio Vivian, mamy takie jakby pojemniki, jak widzicie na tym zdjęciu. I przychodząc na każdą wizytę bierzemy ze sobą pojemniczek i panie fryzjerki nalewają Wam po prostu do środka szampon. No i wiecie, to jest bardzo eko, fajna alternatywa, fajna opcja. Także jeśli lubicie produkty Authentic Beauty Concept, to właśnie oni mają e, taką, taką opcję. Ja tych produktów za często nie używałam, wcześniej za bardzo nie miałam opcji do przetestowania, także dzisiaj dostałam od Natalii buteleczkę szamponu. Potestuję sobie, zobaczymy. Następnie maski do włosów, również bardzo ważny element. Pamiętajcie, żeby te maski faktycznie na włosach przytrzymywać na jakiś czas. Ja masek używałam wiele i w sumie większość daje radę, ale dwie takie moje ulubione od dawna, już powiedzmy od roku, co jakiś czas do nich wracam. To są właśnie te, które pokażę Wam w dzisiejszym odcinku. Zaczniemy może od maski z Davinessa, Oi Butter. Bardzo fajna, gęsta maska, pięknie pachnie i naprawdę mocno te włosy tak odżywia. One po nałożeniu tej maski i przytrzymaniu około pięciu do dziesięciu minut po zmyciu są takie gładkie, takie miłe, łatwo się rozczesują i naprawdę wyglądają bardzo dobrze, są takie wygładzone.
Także bardzo dobry produkt. A druga maska jest z innej firmy, jest z firmy Schwarzkopf, jak się nie mylę, tak? Schwarzkopf Professional i to jest linia do blondów, także tutaj mm, razem z tym e, szamponem to jest typowo do chłodnych blondów. Ta maska ma niebieski kolor, taki fioletowy. Nakładamy ją i ona nam dodatkowo schładza końcówki. Szamponem myjemy włosy u nasady, a tutaj podtrzymuje nam ten produkt kolor naszych końcówek. Także też fajna maska, jak macie taki jasny blond jak ja, to na maksa polecam. Te dwa produkty sprawdzą się do każdych włosów, nie tylko do blondów, także mm, tutaj mogę Wam zarekomendować. Następnie co robię po umyciu? Osuszam włosy ręcznikiem albo bawełnianą bluzką e, i spryskuję włosy olejkiem, mleczkiem. Tutaj akurat mam z Davinesa, już mi się kończy i bardzo mi się dobrze sprawdzał. W formie takiego sprayu z mgiełką Oil All in One Milk. Bardzo fajny, fajnie pachnie, też ułatwia rozczesywanie i te włosy nawilża. Następnie na końcówki nakładam olejek z Moroccan Oil i to jest jedyny produkt, który nie jest dostępny na sklepie Studia Vivian. Ten produkt dostaniecie na przykład na Cocopandzie, cocopanda kropka p l. Bardzo fajny olejek, też fajnie pachnie, nie tłuści nam włosów i nie trzeba go zmywać, spłukiwać. No i również bardzo ważny element, termoochrona przed suszeniem włosów, przed ciepłem, przed lokówką, prostownicą musimy włosy spryskiwać, żeby zabezpieczyć je przed y, ciepłem. No i tutaj mam taką termoochronę z marki Icon Welder, też właśnie ze studia Vivian i bardzo dobrze mi się sprawdza w formie mgiełki. I bardzo ważnym elementem dbania o włosy jest też odpowiednia szczotka. Ja od jakiegoś czasu używałam szczotki z Olivia Garden, takiej, którą widzicie tutaj mam w ręce. Bardzo fajna, nie urywa włosów, ładnie je rozczesuje, tak gładko idzie po włosach, sunie wręcz, także też tą szczotkę mogę Wam śmiało polecić. Myślę, że w tym odcinku dowiedziałyście się już wszystkiego o moich włosach. Jeszcze tak w ramach ścisłości, jakbyście były ciekawe, jakie ja mam kanapki, jakimi włosami przedłużam włosy, to są to włosy naturalne od Balmain. I chyba wiecie już wszystko. Jakbyście miały jeszcze jakieś dodatkowe pytania, to oczywiście zadawajcie je w komentarzach pod tym filmem, będę czytać i odpisywać. Bardzo dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!